Siemka, z tej strony PepeThePerry, czyli główny prowadzący kanału Yu gi oh! Master Duel i Duel Links Polska i dzisiaj zapraszam Was na materiał z bardzo dobrą propozycją decku na obecnie trwający Synchro Festival. Przechodzimy do materiału. Że jeśli chodzi o deck, to chodzi o True Draco, czyli deck, który polega na przywoływaniu, jak widzicie tutaj, potworów ze sporym atakiem i co jest w nich specyficznego, to można je trybutować, czyli w zasadzie no, metodą ich przyzwania jest trybutowanie continuous trapów bądź continuous spelli. Także wystarczy, że dobierzecie continuous spella i jednego potwora True Draco i możecie go przyzwać. I dlaczego ten deck jest dobry? Ponieważ po pierwsze, każdy, każdy z tych potworów ma jakiś swój efekt searchowania w zasadzie. Tutaj na przykład Majesty Maiden ma efekt, że może searchować potwory, także ten deck może wam searchować True Draco potwory, jeśli ją przyzwiecie. Kolejnym Ignis Hitem możecie searchować Continuous Spelle, True Draco, True Draco i True Kingowe. Dalej, tym panem, który jest limitowany do jednej sztuki, możecie wyszukiwać Continuous Trapy True Draco. I ten potwór jest protekcją dla reszty True Draco. On chroni przed targetem. No tak, przed, przed targetem i przed destrukcją przez card efekty. Także jeśli go macie na polu, tego Deriafa, to wtedy przeciwnik nie może wam zniszczyć innych waszych kart True Draco, ani ich targetować card efektami. Także deck w zasadzie ma protekcję, ma trzy mocne searche i przede wszystkim z tym deckiem nie gracie w ogóle ekstra decku, co jest pewnie dla was dziwne, ponieważ rzadko się widzi, żeby jakaś talia grała bez ekstra decku, ale ta talia gra bez ekstra decku. I dzięki temu mamy dostęp do paru ciekawych kart, które tą talię wzmacniają. Między innymi do The Monarch's Erupt, czyli trapa, który, którego możecie aktywować tylko jeśli w ogóle nie macie potworów w ekstra decku i jeśli kontrolujecie z tribute summonowanego potwora. Oczywiście każdego z tych True Draco potworów tribute summonujecie. I ma on przyjazny, znaczy przyjazny. <laughs> Efekt nie jest przyjazny, ale jest dobry. Ponieważ jest to w zasadzie drugi skill drain, tak? Czyli w zasadzie dzięki temu możecie grać sześć kopii jakby skill draina, w tym do aktywowania Demona Erupta nie potrzebujecie wydawać tysiąca H P. I co on robi? Oczywiście, no skoro jest, jak powiedziałem, jest drugą w zasadzie kopią, kopią skill draina, to neguje efekty wszystkich potworów na polu, kiedy one są face up na polu, tak? Oprócz tribute summon potworów, także jeszcze dla was to działa lepiej, ponieważ skill drain oczywiście neguje wszystkie potwory na polu.
Czyli, czyli wasze też. A jeśli chodzi o Demonarch Erupta, to wy grając tribute summonowalnym deckiem, w sensie, że każdy z tych potworów się tribute summonuje, to jesteście odporni na działanie tego trapa. Także wasze efekty nie są zanegowane, oponenta efekty są zanegowane. Także to jest pierwsza karta, która jest bardzo dobra i tutaj można jej używać, dlatego że nie grają w ogóle extra decku. Co dalej? Możemy grać Drawa w postaci Pot of Duality, ponieważ ona pozwala nam pokazać trzy karty z góry naszego decku i możemy dobrać jedną z tych wykazanych kart do ręki. I nie możemy do końca tej, nie, nie można special summonować potworów, kiedy się aktywuje tę kartę. A ten deck w zasadzie nie special summonuje. Jedyne karty, które special summonują, to jest Trap, The True King's Return, czyli może wam special summonować jednego True Draco lub True Kinga potwora z graveyarda w defie, ale to się no później się w duelu używa. Zazwyczaj kiedy używacie Pot of Duality, no nie, uży, nie użyjecie tego w tej samej turze. I kolejną kartą jest Deriath, ten Deriath trzeci, który ma efekt, że jeśli był tribute summonowany i zejdzie z pola, czyli pójdzie na graveyard bądź banish lub nie wiem, wróci wam do decku czy do ręki, to możecie special summonować jednego True Draco lub True King potwora z decku w pozycji defense, defensywnej. No. Także to jest jeszcze, to są dwie, dwa w zasadzie efekty, które special summonują potwory, także jak najbardziej tutaj to zezwala, ten deck zezwala na granie Pot of Duality, który jest mocnym drawem, ponieważ też nie blokuje od dobierania kart, jak przykładowo Pot of Extravagance czy Pot of Prosperity. I przejdźmy właśnie teraz do kolejnego drawa, którego gramy, czyli Pot of Desires na trzy sztuki, które banishujecie dziesięć kart z góry decku i dobieracie dwie karty. Także możecie grać takie dwa potężne drawy, dzięki czemu będziecie mogli w miarę łatwo wyciągnąć wasze karty do komba. Także to jest, są dwie, dwie karty, które dają wam draw power w tym decku. Dalej macie Draconic Diagram, który jest potężnym fieldem dla True Draco, jest zlimitowany do jednej sztuki na tym evencie i chyba ogólnie akurat w grze jest też zlimitowany do jednej sztuki, ponieważ jest bardzo mocny, ponieważ co on daje? Daje trzysta ataku i defa dla wszystkich True Draco, czyli jeszcze większy atak macie. Po drugie, pierwszy, za pierwszy, pierwszy raz, kiedy wasz tribute summonowany właśnie True Draco lub True King byłby zniszczony przez walkę, to nie jest zniszczony, czyli daje wam protekcję na zniszczenie przez walkę dla waszych True Draco potworów. I po trzecie, i efekt, który jest w zasadzie najlepszy, czyli to, że możecie zniszczyć jakąkolwiek, raz na turę możecie zniszczyć jakąkolwiek jedną kartę, którą kontrolujecie i możecie wysearchować jedną True Draco bądź True King kartę z decku do ręki. Czyli dzięki fieldowi możecie wysearchować jakiego chcecie trapa z True Draco, jakiego chcecie Continuous Spella oraz jakiego chcecie potwora.
Także jest to bardzo potężny field i field spell i nie dziwię się, dlaczego <laughs> jest limitowany do jednej sztuki. No, ale oczywiście jeszcze jako, także to jest w zasadzie trzecia moc naszego draw powera. Jeszcze mamy czwartą, czwartą opcję do drawowania, czyli Alhamofrit. Ponieważ go można grać, że kiedy nie macie żadnych kart w extra decku i ustawicie go w Pendulum Scale'u, to możecie dobrać jedną kartę. Także w zasadzie aktywujecie go w Pendulum Scali, niszczycie i dobieracie kartę. Także to też jest spoko opcja. I dodatkowo, to jest zajebiste, jeśli, jeśli ten Hammofrit jest jedyną, jedyną kartą w extra decku, jaką macie, to możecie ją special summonować jeszcze w atak pozycji, znaczy w atak albo w defense pozycji w extra monster zone. Jest to też bardzo fajna opcja, bo dzięki temu macie darmowy tribut pod wasze True Draco potwory. No i jeszcze oczywiście, jako ostatnia wspominka, no to wiadomo, macie te Continue Spelle do trybutowania waszych True Draco potworów i każdy z Continue Spelli, co jest zajebiste, daje wam, że jeśli jest wysłana ta karta z pola do graveyarda, to możecie zniszczyć spela, jednego spela lub trapa na polu, także każdy Continue Spell True Draco daje wam, de-, ma, daje wam destrukcję jednego spela trapa na polu, jeśli zostanie wysłany do graveyarda, także możecie potwo-, przeciwnikowi to wyczyścić. Dalej macie trapy, które dają wam efekt, że możecie stargetować jednego potwora na polu jakiegokolwiek i go zniszczyć. Także trybutując wasze True Draco potwory możecie nie tylko mieć efekty trapów, jak na przykład, czy no, znaczy nie, nie ty-, jak trybutujecie te True Draco potwory, to nie tylko macie ich efekty, no i przywołujecie potężnego beatera na pole, to jeszcze dodatkowo możecie mieć albo destrukcję spela na polu lub trapa, albo macie destrukcję potwora. Także to jest bardzo mocne i to sprawia, że tym deckiem się gra w miarę przyjemnie, oczywiście dla użytkownika, i jest przede wszystkim tanio, ponieważ jak widzicie, no w zasadzie wszystkie potwory True Draco to są erki poza tym jednym panem. Drawy to myślę, że nawet w innych deckach posiadacie. No jeszcze True Draco Diagram, no i Skill Drain, a reszta to jest erki. No bo Solemn Strike'i to akurat jest taka moja fanaberia, ponieważ twierdziłem, że skoro ten event jest na temat Synchro Summonów, także ludzie Synchro Summonują, to warto sobie w swojej pierwszej turze, jak się ma zasetować tego Solemn Strike'a, no i od razu nie pozwolić przeciwnikowi przyzwać synchro potworów, ponieważ Crystal Wingi czy inne takie potwory istnieją na ladderze i chcecie zanegować ich summon. Ale dobra, to w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten deck. Przejdźmy do jakiegoś gameplayu.
No to przechodzimy do pierwszego duela, w którym mierzę się na deck Resonatorów. Także tutaj przeciwnik ma pierwszą turę. Akurat tutaj wiele nie zrobił, zaraz zobaczycie. To tylko Kendama i spasował. A my mamy na ręce True Draco Apocalypse. Mamy, czy mamy True King's Return, mamy dwa Continuous Trapy, mamy dalej Monarch Erupta. Chwila może zastopuję, ponieważ tutaj zadziało się za dużo. Ponieważ tak, na początku oczywiście zasetowałem True King's Returna i, i później przyzwałem właśnie True Draco Ignis Hita, trybutując tego True King's Returna. Dzięki temu, że go strybutowałem, to, to aktywował się efekt True King's Returna, czyli jak zejdzie z pola do graveyarda, to mogę stargetować jednego potwora na polu i go zniszczyć. Także oczywiście stargetowałem Kendamę i go popnąłem. Dalej, dalej już zobaczymy, co się będzie działo. Jak widzicie, Continuous Spell aktywowany, także przyzwę kolejnego Ignisa i zadam po prostu obrażenia przeciwnikowi. Teraz dwa seciki i pasujemy. A teraz zobaczycie, co zrobi przeciwnik, ponieważ przyzwie dosyć mocnego potwora i na początku oczywiście zostałem postawiony jeszcze w przyjemnej sytuacji, ponieważ dostałem Raigeki, także wszystkie moje potwory zostaną spopowane, ponieważ protekcji na ten moment żadnej nie mam i w zasadzie True Draco od zniszczenia przez card efekty nie mają protekcji, jeśli nie mam tego Deriafa trzeciego, o którym wam mówiłem. No i dobra, to teraz zobaczycie, jakiego boarda zrobi oponent. Przyspieszymy trochę. Chwila, moment, o. Także na nagraniu będzie dla was to jeszcze szybciej. Także jak widzicie, przeciwnik przyzwał sobie Red Nova, Red Supernova Dragona i cofając jednego Resonatora poświę-, pozbawił siebie dodatkowego boosta do ataku, co przyniesie mu zgubę, to zobaczycie. Ale w każdym razie, jeszcze zanim dobiorę, tutaj dobraliśmy Draconic Diagram, ale zaraz zobaczycie, co dalej będzie się działo. Ale w każdym razie, przeciwnik przyzwał potężnego potwora, pięć i pół tysiąca ataku, który, no wiadomo, pięćset ataku za każdego tunera w graveyardzie, dobrał sobie jednego w poprzedniej jeszcze turze na endphase, czyli zmniejszył sobie o pięćset. Ale tak, nie może być on zniszczony przez card efekty. Także to już sygnalizuje, że jesteśmy trochę w dupie. Ponieważ potwór ma pięć i pół tysiąca ataku, potężne, potężne liczby i nie można go popchnąć przez atak. Raczej nie atak, tylko przez card efekty. Nie można go popchnąć przez card efekty, tylko przez bitwę. A True Draco, no maksymalnie jaki atak mogę wyciągnąć, to jest dwa tysiące osiemset z Draconic Diagramem. Dodatkowo, jeszcze raz na turę, kiedy aktywuję Monster Effect, albo jeśli deklaruję atak na tym potworze, to on może zbaniszować sobie tego Red Supernova i zbaniszować wszystkie karty, które ja mam. I dodatkowo w następnym endphase'ie, czyli że teraz będzie mój, byłby mój endphase, potem jego endphase, to jeszcze go by sobie wrócił na pole. Także potężny efekt, no, potężne efekty ma ten potwór. No, ale zobaczymy, jak wyjdziemy z tej sytuacji. Tu braliśmy Dragonic Diagram, także to jest jeden z lepszych drawów, ale nadal trzeba było pobig brainować. Także mamy Dragonic Diagrama. No, przeciwnik sobie dochainował Maxi, bo myślał, że będę tutaj special summonował, to sobie tak użył. I teraz tak, aktywujemy efekt True Kinga, ponieważ to właśnie jeszcze było nam bardzo przydatne, ponieważ Disciples of True Draco Phoenix, czyli ten Continue Spell ma efekt, że mogę shufflować trzy True Draco lub True King karty do, z Graveyarda do decku i wtedy dobrać jedną kartę. I to było w sumie bardzo potrzebne, żebym mógł obejść tego potwora. A dlaczego, to zobaczycie. Zobaczymy, co dobrałem, już sam nie pamiętam w sumie. O, dobrałem Skill Draina, także teraz. Dzięki temu, że dobrałem Skill Draina, a to już dobra, puszczę wam, mogę popnąć go, dobrać sobie True Draco potwora. Teraz mogę użyć efektu True Draco, żeby zmniejszyć, żeby zmniejszyć atak temu Supernowie o połowę, ponieważ ten trap ma efekt, że mogę zniszczyć jedną True Draco kartę, którą kontroluję, inną niż on sam, zniszczyć ją i zmniejszyć o połowę ataki def wszystkich face-up potworów, które kontroluje przeciwnik. Efekt się utrzymuje nawet jeśli ten trap zejdzie. No i użyłem właśnie, musiałem użyć efektu tego trapa, żeby spopować tego Continue Spella, czyli Disciples of True Draco Phoenix, aby zmniejszyć mu atak. Na szczęście jego efekty jeszcze nie pozwalają mu na to, żeby to dochainować. I dzięki temu, że potem zmniejszając mu atak, oczywiście strybutowałem sobie tego True Draco Apokalipsa, żeby przyzwać Dinomite Knighta, dzięki czemu miałem tribut summonowanego potwora na polu. I dzięki temu, że miałem tribut summonowanego potwora na polu, to mogłem aktywować The Monarch's Erupt, ponieważ oczywiście, żeby aktywować tego trapa, trzeba mieć tribut summonowanego potwora na polu. Jeśli się go nie kontroluje, to podczas endphase'a się niszczy, czy niszczy, wysyła się po prostu do graveyarda, się nie niszczy, tylko jest wysyłany do graveyarda. Ale ten trap był kluczowy, żeby został na polu, ponieważ on zaneguje efekty supernowy. I dzięki temu, że jeszcze zmniejszyliśmy atak True Draco Apokalipsem, to będziemy w stanie przejść przez Red Supernova Dragona. Czym zaraz się przekonacie, że jak widzicie, Jeszcze dodatkowo dostanę efekt searcha, ponieważ oczywiście True Draco aktywują swoje efekty searchowe w momencie, kiedy oponent aktywuje jakąkol- jakąkolwiek kartę lub efekt, to wtedy możemy, ak- możemy aktywować efekt searcha, czyli możemy wziąć jedną, jednego True Draco, w tym wypadku Continuous Trapa z deku i możemy go dodać do ręki albo aktywować od razu na pole. Ja wybrałem opcję od razu przyzwania na pole, żeby zmniejszyć atak przeciwnikowi, jakbym tego potrzebował. I to zrobiłem jeszcze oczywiście w mojej turze, tak, w mojej turze. I teraz przeciwnik aktywował swoje karty, więc dostawałem kolejnego searcha. Ja wybrałem opcję, żeby wysearchować i aktywować, więc mam True King's Returna, którego będę mógł spopować True Draco Apokalipsem, by po raz kolejny zmniejszyć atak potworowi przeciwnika, aby nie mógł się przebić przez mojego Dynamite Knighta. Co zobaczycie teraz, ponieważ mamy Skylight Red Dragona i teraz oczywiście na deklarację ataku popuję sobie trapa, zmniejszam mu atak o połowę i przeciwnik się poddaje, ponieważ nic więcej nie jest już w stanie zrobić. Ale teraz możecie przejść do kolejnej gameplay, do kolejnej replay, to tam może już po prostu bez mojego komentarza sobie zobaczycie, jak ten deczek działa, bo chciałem wam bardziej omówić taktykę na tym replayu. Także lecimy dalej.
No to po replayach przy okazji możecie zobaczyć, że deck rzeczywiście działa. Jak widzicie, mam jedenaście tysięcy czterysta medali, także mam sfarmione już wszystkie nagrody gemowe z eventu, może jeszcze tikety. Jak mi się zechce, to po farmie jeszcze jakiś streamek, może Synchro Festiwala dla was zrobię. Ale jak widzicie, to była, to była w zasadzie jest moja propozycja decku True Draco, bardzo tania, działająca, także jak najbardziej polecam i według mnie możecie ją grać, ale to na dzisiaj byłoby wszystko. Także możecie zostawić lajka, suba, wbić na mój kanał na Twitchu i zostawić też followka, no i oczywiście na, możecie zajrzeć do opisu, bo tutaj pod filmem i wbić na naszego Facebooka i Discorda. A ja się z wami żegnam na razie, widzowie.
I życzę wam wesołych świąt Wielkiej Nocy, żeby były spokojne, policja was nie złapała, jak będziecie jechać tam do babci, dziadków i tak dalej. I no cóż, niech serce kart zawsze będzie z wami. Widzimy się gdzieś pewnie na tygodniu, widzę na jakimś streamie. Pa, pa!